W gęstych borach sosnowych żytomierskiego Polesia, na brzegach rzeki Irsza, już ponad tysiąc sto lat żyje miasteczko Malin. Od roku tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego miasteczko znajdowało się w składzie Rzeczypospolitej. Szlachta nadała mu prawa magdeburskiego. W te czasy majętności Malina należały do rodziny Jelców. Od osiemnastego wieku Malin został własnością rodziny księżnej Radziwiłł i jej potomków. Po drugim rozbiorze Polski miasteczko odeszło do Imperium Rosyjskiego i zostało centrum powiatowym. Historia Malina związana jest z imieniem znanego podróżnika, biologa i antropologa Mikołaja Mikłucho-Makłaja. Jego matka, Katarzyna Becker, była Polką. Jej bracia uczestniczyli w powstaniu styczniowym. Pod koniec dziewiętnastego wieku ona mieszkała w Malinie. Jej znany syn niejednokrotnie odwiedzał tu swoją rodzinę. Obecnie w Malinie mieszka około dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców, życie których determinowane jest funkcjonowaniem kilku przedsiębiorstw o znaczeniu ogólnoukraińskim. Przede wszystkim to Malińska fabryka papierowa Weidman oraz jedyna na Ukrainie wytwórnia papierów wartościowych. Dumą Malina jest koledż leśniczy, który mieści się w siedzibie Katarzyny Becker, matki Mikłucho-Makłaja. Miasteczko się cieszy rozmaitością narodowościową swych mieszkańców. Od wieków po sąsiedzku, w pokoju i przyjaźni gospodarowały tu Ukraińcy, Rosjanie, Żydzi, Czesi i Polacy. Prezes miejscowego Stowarzyszenia Polaków imienia Henryka Sienkiewicza, pani Katarzyna Rudenko, mówi, że w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym podanie do władz obwodowych o zwrócenie pomieszczenia kościoła wiernym podpisało około dziesięciu tysięcy osób. Czyli śmiało można mówić, że w Malinie i okolicznych wsiach mieszka dziesięciotysięczna grupa polska.
Czym żyje taka liczna społeczność Polaków Malina, próbowała się dowiedzieć redakcja programu telewizyjnego Słowo Polskie. Tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Te słowa wieszcza narodowego Adama Mickiewicza jak najbardziej odpowiadają Polakom Malina. Głównym miejscem łączącym tu Polaków był i pozostaje Kościół.
У сімнадцятому столітті в Малині був построєний.
Pani Katarzyna Rudenko opowiada, że świątynię katolicką w Malinie zbudowano jeszcze w dalekim tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku na koszt hrabi Krasickich. Prawdopodobnie kościół wtedy był drewniany. Sto lat po temu już murowany kościół zbudowano kosztem księżny Cecylii Radziwiłł. Projektantem budowy był architekt Ignacy Kordysz. Koło kościoła zbudowano także budynek parafialny oraz przytułek dla biednych. W dziewiętnastym wieku w Malinie było około dwustu katolików. W czasy okupacji radzieckiej kościół i wszystkie przybudowy zostały znacjonalizowane, a w pomieszczeniu kościoła rozmieszczono katownię N K W D. Po N K W D w roku czterdziestym pierwszym już swoją katownię w kościele urządzili okupanci niemieckie. Pod murami kościoła spoczywają prochy tysięcy niewinnie skazanych na śmierć ludzi. Po wojnie w kościele mieściły się liceum medyczne, szkoła ogólnokształcąca, szkoła sportowa. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym pan Paweł Dworakowski podjął starania po zwróceniu świątyni wiernym. O tej inicjatywie swego ojca wspomina pani Katarzyna. Mój ojciec i jeszcze kilka osób zaczęły, jak się mówi, chodzić po gabinetach i namawiać władze, żeby kościół zwróciły. Ja starałam się mu pomóc, ale nie zawsze mogłam robić to otwarcie, ponieważ pracowałam na uczelni i mogłam być za to zwolniona. Bardzo nam pomógł wtedy Arkadiusz Studyński, który był przewodniczącym Rady Miejskiej. Głównym argumentem ojca przed władzami było to, że pod kościołem i na podwórku w ziemi leżą tysiące ofiar reżimów stalinowskiego i hitlerowskiego i nie można dopuścić, żeby dzieci ćwiczyły na grobach naszych dziadów i ojców.
Będzie to nam wielki grzech, że nie uczcimy pamięć zamordowanych przed Gestapo i N K W D naszych rodaków. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym już weszło w życie postanowienie o zwróceniu świątyń parafiom. W Malinie dla czegoś proces ten hamował się. Jeździliśmy do archiwum w Owruczu, w Kijowie, żeby odnaleźć dokumenty udowodniające, że kościół i budynek parafialny należy parafii. Z Kijowa do nas dojeżdżał ksiądz Aleksander Milewski, który także aktywnie poparł nasze starania, wspierał nas moralnie. Pojawiła się wtedy nadzieja na skuteczne rozwiązanie naszego problemu. Pierwsza, po długiej przerwie, msza w kościele odbyła się w roku dziewięćdziesiątym pierwszym prosto na progu świątyni. Wtedy jeszcze znajdowała się tam szkoła. Do tego czasu na wspólne modlitwy myśmy się zbierały w prywatnych domach, na cmentarzu. Bardzo często przyjeżdżał do nas jeszcze wtedy jako zwykły ksiądz Jan Purwiński. Były to czasy sakralne. Wspólnie z ożywieniem wiary katolickiej ożywała cała ludność polska w Malinie, jej duchowość i pragnienia narodowościowe. Uroczysta msza święta w odzyskanym przez wiernych kościele odbyła się już następnego roku w dniu Świętej Anny. Mszę celebrował wtedy już biskup kijowsko-żytomierski Jan Purwiński. Tyle przeżyliśmy w tej drodze do naszego kościoła, ale wytrwaliśmy, zwyciężyliśmy, bo mieliśmy wiarę. Wiarę od dziada pradziada, którą nie można zobaczyć, tylko odczuć. Za już ponad dwadzieścia pięć lat parafia zmieniła kilka proboszczów. Szczególnie ciepło wspominają parafianie księdza Feliksa Święcickiego, który także aktywnie wspierał inicjatywy społeczności polskiej. Uczył miejscowych Polaków języka polskiego, zaprosił do budynku parafialnego miejscowe stowarzyszenie imienia Henryka Sienkiewicza, które i do dziś ma tu swoje biuro. Obecnie parafią opiekuje się ksiądz Krzysztof Duęba. Oprócz opieki duchownej nad pastwą malińską, ksiądz proboszcz podjął starania po odbudowaniu kościoła, który do tego czasu znajdował się w bardzo złym stanie. Latem dwa tysiące trzynastego roku zaczął się kapitalny remont świątyni. Zamieniono dach i podłogę, odnawiano ściany i okna.
Wymaga to kolosalnych wysiłków od budowniczych, parafian, a szczególnie od księdza proboszcza. Dzięki tym staraniom dwustuletnia świątynia nabywa nowego, współczesnego wyglądu, wypełnia się nowym duchem. A póki Kościół odnawia się, wierni zbierają się na mszę świętą w kapliczce w budynku parafialnym.
Kościoła Świętego.
Składając Tobie dary ofiarne, prosimy Cię, Boże, abyś przygotował nasze serca do godnego udziału w misterium krzyża, który tak gorąco miał święty Franciszek, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze, składali dziękczynienie, Ciebie wychwalali. Panie Wszechmogący, miłosierny Boże, świętym Franciszku, który oddał się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować daru, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi śpiewając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Malińskie Kulturalno-Oświatowe Stowarzyszenie Polaków imienia Henryka Sienkiewicza powstało w roku dwa tysiące drugim. Prezesem organizacji wtedy została wybrana pani Tamara Skrypka. Inicjatywę społeczności polskiej miasteczka poparł ksiądz proboszcz Jarosław Pałka. W roku dwa tysiące czwartym na czele organizacji stała pani Katarzyna Rudenko. Od tego czasu Maliński Ośrodek Polaków jest jednym z najbardziej aktywnych w obwodzie żytomierskim.
Ну, я Катерина Руденко, але фамілія з дому моя дівоча Катерина Двораківська. То була велика родина.
Ja się nazywam Katarzyna Rudenko, ale moje nazwisko panieńskie Dworakowska. Urodziłam się w wielodzietnej rodzinie w polskiej wsi Szczerbatówka. Mój dziadek opowiadał, że w naszej rodzinie były sami Polacy. Nikt nie brał ślubu z przedstawicielami innych narodowości. Szczególnie nasza rodzina szanowała Kościół i wiarę katolicką. Najpierwszą nauką dla dzieci to było Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo. W trudne czasy sowieckie, późnym wieczorem, siedząc na piecu ze świecą, uczyliśmy się modlić. A przed modlitwy uczyliśmy się wiary katolickiej i wierności swemu narodowi, Jezusowi Chrystusowi i Bogu. Rodzice i dziadkowie pouczali tak, że bez wiary nie da się żyć. Jest to podstawa życia ludzkiego. Tą wiarę, tą polskość, którą zdziedziczyła pani Katarzyna od swych przodków, niesie ona przez całe życie i dzieli się swoją energią, pomysłami i pragnieniami z otoczeniem, z Polakami, których łączy w stowarzyszeniu. Obecnie organizacja liczy około stu dwudziestu osób. Są to ludzie starsze, młodzież, dzieci, ale wszyscy mają wspólny cel, wspólną drogę odrodzenia i przemnażania polskości w swym kraju, na ziemi swych przodków. Za już ponad dziesięć lat pracy stowarzyszenie ma czym się pochwalić. Corocznie organizowane są wyjazdy i wycieczki edukacyjne do Polski. Również wyjeżdżają do znaczących miejsc na Ukrainie. Członkowie organizacji wspólnie uroczyście obchodzą święta religijne i państwowe. Hucznie odznaczają święto Konstytucji trzeciego maja i Dzień Niepodległości. Na spotkanie opłatkowe zbierają się w kościele czy budynku parafialnym. O działalności Stowarzyszenia Polaków imienia Henryka Sienkiewicza pisały i piszą gazety lokalne i obwodowe. Częstymi gośćmi na uroczystościach w Malinie w swym czasie były konsulowie generalne Polski w Łucku, pan Wojciech Gałązka oraz pan Tomasz Janik.
Moje serce znajduje się w Malinie, mówił kiedyś pan konsul Janik swoim rodakom. Pani Katarzyna podkreśla, że dzięki wsparciu konsulów łódzkich organizacja się rozwijała. Czułyśmy się częścią całego narodu polskiego, z którym łączyła nas ich obecność w naszym życiu polonijnym. Ważnym kierunkiem działalności stowarzyszenia było i pozostaje nauczanie języka polskiego. Pierwsze lekcje polskiego prowadził ksiądz Feliks Wincicki. Później z Korostenia dojeżdżała nauczycielka z Polski pani Jolanta Platek. Uczyły polskiego siostry zakonne, które obsługiwały parafię. Od dwóch lat zajęcia językowe dla członków stowarzyszenia prowadzą Anna i Żanna Bielak.
Srebrny. Srebrny. Jeszcze raz głośniej. Srebrny. Tak, teraz bardzo dobrze jest. Na zaproszenie proboszcza Rzymskokatolickiej Parafii Świętej Anny w Malinie przyjechałam tutaj do Malina. No, najpierw przyjechałam jako organistka i pracuję przy parafii Świętej Anny. Ale potem pani Katarzyna, prezes Stowarzyszenia Polskiego imienia Henryka Sienkiewicza w Malinie, zaprosiła mnie jako nauczycielkę języka polskiego prowadzić lekcje języka polskiego w historii, kultury, tradycji polskich. I y, mamy też y, siedem grup, y, mamy sześć grup dorosłych, y, przepraszam, osiem grup, sześć grup dorosłych i dwie grupy dziecięce. Zajmujemy się od poniedziałka do soboty. Każda grupa ma po dwie godziny na tydzień języka polskiego i dwie godziny historii i kultury tradycji polskiej. Zbieramy się tutaj przy parafii w ta, takie, taką mamy salkę, gdzie, gdzie prowadzone są lekcje. No, chcę powiedzieć, że bardzo wdzięczna i księdzu proboszczowi, i pani Katarzynie za możliwość, że mogę tutaj dalej realizować siebie jako nauczycielkę języka polskiego, jako, no, jako organistka. Mam też plan na to, żeby założyć jakiś zespół tutaj wokalny, dziecięcy, bo dużo dzieci, które mają no, przepiękne głosy, żeby śpiewać, żeby też dalej uczestniczyć w jakichś festynach polonijnych, na jakieś jeździć, no, na jakieś obozy jeździć, żeby dzieci mogły też śpiewać w języku polskim. Nie tylko rozmawiać, a i śpiewać, recytować wiersze w języku polskim i pokazać, że oni oprócz tego, że mają polskie pochodzenie, to są naprawdę czują się Polakami.
No i korzystając z okazji, pragniemy serdecznie podziękować wszystkim za te trudne, ale jakże piękne lata współpracy. No i głęboką wdzięczność kieruję również pod adresem Fundacji Wolność i Demokracja, bo ta fundacja daje nam możliwość uczenia tego języka polskiego, kultury, tradycji polskiej, geografii, historii polskiej. Oraz również chcę podziękować Konsulatu Generalnemu w Winnicy też za współpracę, za pomoc, bo zawsze dają nam prezenty dzieciom na Mikołajki. Również chcę podziękować panu senatorowi Gogaczu, panu Stanisławowi Gogaczowi za to, że przez dwa lata już pomaga nam rzeczowo, jakieś prezenty na Boże Narodzenie dla Polskiej Organizacji w Nowej Borowej i bardzo jemu jesteśmy wdzięczni. No i chcę powiedzieć, że dzięki Wam, Państwo, poczuliśmy naprawdę Polakami, że my dumni z tego, że my jesteśmy Polakami, że naprawdę o nas tutaj, Polakach na Żytomierskim, w Żytomierskim obwodzie pamiętacie i, i dziękujemy za to, że ktoś o nas pamięta. No, chcę powiedzieć, że to wiele dla nas znaczy. My jesteśmy tutaj Polacy, chociaż jesteśmy obywatelami Ukrainy, ale naprawdę mamy w sercu Orła Białego i jesteśmy my dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Będziemy dalej pracować na odrodzenie polskiej kultury, tradycji i rozwijać ten język ojczysty, język naszych przodków.
W Malinie obserwujemy wielkie zainteresowanie nauczaniem języka polskiego. Ktoś odwiedza zajęcia, żeby skutecznie złożyć dokumenty na kartę Polaka. Młodzież uczy się polskiego, żeby w przyszłości studiować w Polsce. Dzięki księdzu proboszczu Krzysztofowi Dulębie wszyscy chętni do nauczania języka polskiego mogą się zbierać w salce budynku parafialnego. Żeby potwierdzić swoją przynależność do narodu polskiego, za ławki szkolne siadają i dorośli. Uczyć się nigdy nie późno, tym bardziej, że znajomość języka polskiego, języka swoich przodków, jest naszym obowiązkiem przed ich pamięcią.
A y, proszę mi powiedzieć, y, pani Anela, czy y, pani Helena to jest znajoma pani Tetiany?
Tak, pani Helena to jest znajoma pani Tetiany.
Tetiany, tak.
Wierszyk o białym orle.
Opowiedzą.
Kto ty jesteś?
Polak mały, orzeł biały, między swymi, polskiej ziemi.
Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju?
Tak, dziękujemy. Proszę bardzo, jeszcze nam Rita opowie wierszyk.
Wierszyk Polskie Słowo. Przynoszę polskie słowo, by wam nie było go brak, i barwy flagi polskiej biało-czerwonej znak. Przynoszę wam zapach ziemi, pól polskich, lasów, łąk. Niech słowa polskie trafią do waszych serc i rąk.
Dziękujemy, bardzo ładnie. Tak.
Oprócz zajęć językowych odbywają się zajęcia poświęcone historii Polski, jej tradycjom i kulturze. Zajęcia takiego rodzaju prowadzi w Malinie pani Żanna Bielak. Tradycyjnie zajęcia zaczynają się od odśpiewania hymnu i ten nastrój patriotyczny towarzyszy słuchaczom w ciągu całej lekcji.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Szara Wisła, najmilsza rzeka i najbliższa, owija wstęgą Kraków sławny i płynie, płynie do Warszawy. W Gdańsku na Wisłu morze czeka, spieszy, tam Wisła, polska rzeka. I zawsze, gdy o Polsce myślę, to myśli moje są przy Wiśle.
Z góry biała, czerwona na dole.
Bardzo dobrze. A, by, a kto jeszcze mnie powie, jak wygląda godło polskie?
Godło polskie wygląda biały orzeł na biały orzeł na czerwonym tle z złotą koroną i złotymi pazurami i głowa powrócona w prawą stronę.
Biały orzeł. Orzeł pazurami. W prawą stronę. Bardzo dobrze.
Polska społeczność Malina cechuje się aktywnością i jednością pomysłów i działań. I Kościół, i Kulturalno-Oświatowe Stowarzyszenie Polaków imienia Henryka Sienkiewicza funkcjonują jak jeden organizm, harmonijnie i skutecznie. Polacy Malina sprawiają bardzo pozytywne wrażenie. Patriotyzm, wierność tradycjom swych ojców i dziadów wypełniają ich życie i tworzą tą unikatową atmosferę polskości, którą nie da się zobaczyć, tylko odczuć.
Koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, Dzwoń, dzwoń, dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Pięknych dziewcząt jest niemało, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, dzwoń.